Fokusuj. Witajcie lifterki i lifterzy! Dzisiaj chciałam porozmawiać z wami o jednym z cięższych tematów, szczególnie dla kobiet, jakim jest masa. Masa, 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 masa. Pierwszą i najważniejszą rzeczą jest jasno określony cel. Wiele osób chce jednocześnie budować mięśnie, zachowując przy tym kratę na brzuchu i niskie zatłuszczenie. Niestety, ale w większości przypadków nie jest to dobry pomysł. Jeśli myślimy jeszcze w przyszłości o redukcji, to naszym priorytetem powinien być odpoczynek dla głowy i ciała, zwłaszcza od tego stresu spowodowanego ciągłym deficytem kalorycznym. Więc kiedy nasze ciało w końcu poczuje się komfortowo, to warunkuje tak zwany set point. Set point – poziom tkanki tłuszczowej, na którym nasze ciało czuje się komfortowo i zachowuje homeostazę. Jest to pułap, do którego nasze ciało zawsze będzie dążyć. Minusem jest to, że set point warunkowany jest genetycznie, także zmienić go nie możemy. Ale wpływ na niego ma również epigenetyka, czyli środowisko, w którym dorastaliśmy. No i to jest ta niesprawiedliwość, dlaczego jedna osoba, będąc na masie, w komforcie kalorycznym, jest stosunkowo docięta, no a inna wygląda jak retencja wody. Jak mówiłam, na masie najważniejsze jest obranie realnych celów, jak na przykład stawanie się coraz silniejszym, targanie naprawdę sporych ciężarów, poprawa słabszych partii, czy nawet nabranie zdrowych relacji z jedzeniem. Ile powinna trwać masa? Jak się bardzo nie zalać? Jak radzić sobie z taką ilością kalorii? Odpowiadając na pierwsze pytanie, moim zdaniem na każdy rok startów, czyli takiej skrajnej redukcji, powinniśmy zaplanować sobie dwa do czterech lat masy, żeby faktycznie zbudować znaczącą ilość mięcha. Zwłaszcza gdy jesteśmy w przedziale wiekowym osiemnaście dwadzieścia pięć lat i ten potencjał do budowania się jest największy. Jak się bardzo nie zalać, gdyby to było takie proste. Jak już mówiłam, duży wpływ na to ma nasz set point, ale też musimy pamiętać o tym, że budując coraz więcej mięcha, będzie dochodziło coraz więcej fatu i ciężko jest zbudować suchą masę mięśniową. To, co może nam pomóc w przypadku, gdy ilość tłuszczu wymyka nam się spod kontroli, są mini ścinki. Na każdy miesiąc masy powinniśmy przewidzieć nie więcej niż tydzień takiej mini ścinki. Przykładowo, jeżeli masujemy już trzy miesiące, no to nie powinniśmy ścinać dłużej niż trzy tygodnie. No i jest wiele korzyści z takiej mini ścinki. Poczujemy się lżej, bardziej komfortowo, poprawimy troszkę naszą wydolność i podsycimy troszkę nasz apetyt. Ponadto dzięki takiej mini ścince uwrażliwiamy nasze ciało na insulinę, przez co lepiej możemy wykorzystać tą energię dostarczaną z zewnątrz. A im więcej mamy tłuszczu na sobie, tym ta wrażliwość jest mniejsza, przez co energia dostarczana z zewnątrz prędzej będzie przekształcana w dodatkowy fat. Jeśli nie jesteś w stanie zjeść danej ilości kalorii na masie, chciałabym mieć taki problem. Stestuj sobie więcej posiłków, mniej objętościowych w krótszym odstępie czasu, wprowadź więcej posiłków w postaci płynnej lub po prostu pozwól sobie na coś nielegalnego. Czy rotacja węglami choć w pewnym stopniu może uchronić przed zalaniem się? Nie. Rotacja węglowodanami owszem jest przydatna, ale na redukcji, ułatwiając nam pozostanie przy diecie. Generalnie daje nam tylko psychiczny wymiar korzyści. Jednego dnia możemy zrobić sobie ucztę i zjeść więcej i jakoś przeboleć kolejny dzień, kiedy są te niskie węgle. Jak to jest wtedy z dietą? Więcej tłuszczy czy węgli? Jeżeli chodzi o rozkład makro, po pierwsze zmniejszyłabym ilość białka, bo tak jak na redukcji mamy z niego wiele korzyści. Termika jedzenia, większe poczucie sytości, no i pomaga nam przy długotrwałej redukcji w zachowaniu beztłuszczowej masy ciała, czyli mięśni. Tak na masie do budowania mięśni wystarczy już jeden i sześć dziesiątych grama na kilogram masy ciała. Ale jeżeli jesteście takim żarłokiem jak ja, możecie sobie zostawić troszeczkę wyżej. Jeżeli wcześniej redukowaliście na niskich tłuszczach i stosunkowo wysokich węglach, to pierwsze co, dodałabym tłuszczu w diecie do co najmniej zero i osiem dziesiątych grama na kilogram masy ciała. I dopiero później dodawałabym węglowodany. Dobrze jest określić sobie, z którego źródła energii chcemy korzystać. Czy z wysokich tłuszczy, węgli, może fifty fifty? W moim przypadku, jak i w większości przy tej specyfice sportu, najwygodniej jest korzystać z wysokich węglowodanów. Moje aktualne makro. Jem dwa tysiące kalorii, sto siedemdziesiąt pięć gramów białka, dwieście gramów węglowodanów i pięćdziesiąt sześć gramów tłuszczu. Kiedy rozpocząć masę? Czy jest jakiś procent tkanki tłuszczowej, przy której można ją rozpocząć? Kiedy zakończyć? Po czym rozpoznać, że już dość? I wszelkie rady na podstawie doświadczenia się przydadzą. Błędy, które można popełnić. Kiedy rozpocząć masę? Moim zdaniem, kiedy jesteśmy już zmęczeni i zajechani redukcją, wygłodniali i generalnie nie chce nam się już trenować. Jeżeli chodzi o to, kiedy zakończyć masę, moim zdaniem, kiedy już widzimy znaczną różnicę w formie od momentu wyjściowego Lub gdy po prostu jesteśmy zmęczeni masą i brakuje nam motywacji. Jak trenować na masie? Jaki zakres powtórzeń? Moim zdaniem trening na masie nie powinien niczym się różnić od tego na redukcji. Powinniśmy wykonywać i treningi hipertroficzne z zakresem osiem piętnaście powtórzeń, no i również budować tą siłę w zakresie do pięciu powtórzeń. Natomiast na masie w kwestii treningu jest jedna dodatkowa rzecz, na którą możemy sobie pozwolić. Są to treningi o wyższej intensywności. Między innymi dlatego, że mamy większe zdolności do regeneracji, no i odchodzi ten czynnik stresu spowodowany deficytem kalorycznym, mikroelementów, elektrolitów. No i przede wszystkim kortyzol, czyli ten hormon stresu, jest dużo niżej, więc możemy trenować ciężej. Dlatego bez sensu jest trenowanie na redukcji do pożygu, bo ciało będzie jeszcze bardziej zestresowane, kortyzol jeszcze wyżej, co utrudni spadek masy ciała. Pamiętajmy też o tym, żeby cel nie przyćmiewał nam całego procesu. Masa nie powinna być etapem, który chcemy przeboleć i jak najszybciej mieć za sobą. Powinniśmy się cieszyć z każdego treningu, z każdego progresu, z tego, że możemy się najeść i ogólnie cieszyć się życiem. Staram się wymazać fałszywy ideał kreowany przez media społecznościowe, pokazujący, że prawdziwi, fit, wysportowani i zdrowi ludzie to ci najbardziej docięci, wyżyłowani i z kratą na brzuchu. To może i wygląda pięknie, ale w większości przypadków nie przekłada się na naszą jakość treningów, życia, no i przede wszystkim zdrowia. Nie jest to zdrowe. Więc ja, będąc w kwiecie masy, zdecydowałam się na sesję zdjęciową. Dla mnie pasja, radość z treningów, rozwijania się jest dużo bardziej satysfakcjonujące niż wychudzone, osłabione ciało. Im dłużej jestem na masie, tym coraz lepiej to rozumiem. Więc zapraszam na krótką relację z sesji do Gym Glamour.
Nikt nie wie, że to nagrywam. Dorwałem się do aparatu. Mam nadzieję, że to zostanie zmontowane. Kaja zajebiście daje radę. Mm. Nie wiem, co mam powiedzieć, bo jestem laikiem w takich sprawach. To moja pierwsza sesja w życiu i uważam, że Kaja bardzo robi dobrą robotę. Doskonale pozuje, jest naturalna, super. To jest Songo na S S J trzy, Vegeta jak był Majinem, Broly, ale z niebieskimi włosami. Yy, ja jestem Daniel Koper i generalnie mam taki fanpage Daniel Irae Koper, jakby ktoś chciał zobaczyć, co tam tworzę, to bardzo serdecznie zapraszam.